O, widzę, że się ubierasz. Fajnie, ja też. Wychodzę razem z tobą. Zostawiłeś mnie? Czy on jeszcze kiedykolwiek wróci? Boże, zostałam całkowicie sam. Jezus, i jeszcze ta cisza. Boję się. Cholera, nie podoba mi się to. Nic mi nie zostawiłeś, żadnej zabawki. Nic do zjedzenia, nic do wylizania. Koszmar, co ja mam robić? Nuda. Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Ja jestem Ola, a to jest Dog Corner. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo ważny temat o lęku separacyjnym, więc jedziemy z tematem. Mój psiak, Johnny, zmaga się z takim właśnie lękiem przed samotnością. Jak wiemy, teraz mamy taką sytuację, że albo siedzieliśmy bardzo długo w domu z naszymi pupilami, z dziećmi i tak dalej, i tak dalej, ale jest to dla nas taka sytuacja, no, nie do końca naturalna, normalna, bo na co dzień chodzimy do pracy, chodzimy, nie wiem, do sklepu, gdziekolwiek. Psiaki zostawały wcześniej same na jakiś czas. Dobra, o co w ogóle chodzi w tym lęku separacyjnym? Co to takiego jest? Lęk separacyjny jest to lęk przed samotnością, przed tą właśnie separacją. Jest to taki moment, kiedy wychodzimy z domu i my dla naszego psiaka znikamy. Po prostu nas nie ma. Jakby byliśmy cały czas, a teraz nagle nas nie ma. Więc to jest jakaś taka sytuacja bardzo nerwowa, stresująca. Pies nie ma takiego, wiecie, poczucia bezpieczeństwa. Bardzo się boi, wpada w panikę, w straszny lęk, przeżywa ogólnie bardzo, bardzo silne emocje. Ten lęk może być z różnym nasileniem. Może być to taki lekki niepokój. Są również psiaki, które mają bardzo duży ten lęk. Ten, ten lęk jest bardzo nasilony i potrafią na przykład zdemolować mieszkanie, czy wyciąga różne rzeczy. Nie może sobie znaleźć swojego miejsca. On jakby w ten sposób odreagowuje ten stres. Z lękiem separacyjnym bardzo często mamy do czynienia nie tylko z psiakami ze schroniska, ale też mają go psiaki, które nudzą się, które cały czas były ze swoimi właścicielami w domu. Są to psiaki bardzo często lękliwe, nie mające tego poczucia bezpieczeństwa. My jako właściciele powinniśmy zapewnić temu psu to poczucie bezpieczeństwa, żeby on się czuł w tym domu bez nas dobrze. Miał też swoją taką strefę, w której potrafi wypocząć, potrafi się bawić. Przed chwileczką pokazałam sytuacje, które dla naszych psiaków nie są niczym zabawnym. Obrazują one, co się dzieje z psiakiem, kiedy my wychodzimy. Pewna rutyna zawsze była, zostaje przerwana. Cały świat się wali. Nie wie, co ma zrobić w wolnym czasie. Nudzi się, bardzo się frustruje, denerwuje, stresuje. Dlatego ważne jest, aby stopniowo przyzwyczajać psa do naszego wychodzenia z domu, czyli wprowadzanie różnych takich ćwiczeń, które powoli przyzwyczajają go do tego, że będzie miał w każdym dniu ten czas dla siebie i żeby po prostu czuł się wtedy bezpiecznie i komfortowo. Właśnie, żeby nie było tego efektu szoku. Byliśmy, byliśmy przez dwadzieścia cztery godziny, a nagle wychodzimy. Chyba oczywiste, że pies wtedy jakby ma mindfucka i nie wie, o co chodzi. Zaznaczam tutaj, że są to metody, które ja stosuję. One pomagają naszemu psiakowi. Każdy psiak jest inny. No nie ma takich metod, które do każdego trafiają. Chciałabym również wspomnieć to, że nie jestem behawiorystą, natomiast pracuję z, na co dzień z, ze zwierzakami. Nie chcę, żebyście mnie brali za jakiegoś specjalistę, bo nim nie jestem. Zaczynamy dziesięć takich moich rad, które pomogą waszemu psiakowi w pokonaniu strachu przed samotnością. Ale zanim jeszcze zacznę, Bardzo proszę zostawić mi jakiś ślad w postaci komentarza, polubienia czy czegoś takiego. Po pierwsze, rozbieranie się i ubieranie się i chodzenie po domu w kurtce. Czuć to takie napięcie, że, że wychodzimy z domu. U psiaka napięcie i ten stres zaczyna wchodzić na wyższe szczeble. Celowo budujemy to napięcie. To jest tak zwany etap odwrażliwiania. Zakładając tą kurtkę, zakładając buty i chodząc nawet po domu w tych butach, no aha, no i nigdzie oczywiście nie wychodząc, pokazujemy psu, że jakby nic się nie dzieje. Wzrasta to napięcie, aha, okej, ubiera kurtkę, czyli gdzieś wychodzimy, ale chwileczkę, wait a minute, nic się nie dzieje. Jednak nie wychodzimy. Możemy również zakładać buty, wyjść na korytarz, zamknąć nawet drzwi, wejść do domu, czy od razu zdjąć te buty i tak dalej. Zwróćcie uwagę na to, jak się wasz pies zachowuje. On te wcześniej te rzeczy kojarzył z czymś złym, nieuniknionym, a tutaj jednak to się dzieje, dzieje, narasta ten lęk, nagle on schodzi, bo jakby nic się nie dzieje. Druga taka rada, dzwonienie kluczami. Co to znaczy? Bierzemy klucze i chodzimy z nimi, podzwonimy nimi i odkładamy na miejsce. To jest również odwrażliwianie, czyli znowu jest to budowanie napięcia. Doprowadzamy do tego, że pies zobojętnieje na dźwięk kluczy. Trzecia rada, wychodzić z domu i wchodzić do domu. Można stopniowo wydłużać ten czas. Czwarta metoda, prowadzenie klatki kenelowej. Psy potrzebują takiego swojego kącika, azylu, schronienia. To jest bardzo ważne. Szczególnie dla psów schroniskowych ta klatka kenelowa, ona jest po prostu wybawieniem. Jakby kojarzy to miejsce z czymś bezpiecznym, komfortowym. Też nie jest tak, że kupujemy klatkę kenelową, pokazujemy psu i come on, możesz wchodzić. Nie. Przygotowujemy psiaka do tej klatki kenelowej. Może też nagram kiedyś o tym filmik. Nie wiem, może, może. Piąta rada to warto zobaczyć, co nasz pupil robi, kiedy wychodzimy. Warto właśnie zamontować sobie kamerkę. Niekoniecznie trzeba kupować. Myślę, że warto też popytać, pytać po znajomych. Szósta rada to powitanie i pożegnanie. Jak wchodzimy do domu, to nie witamy się. No, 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 o Boże, Boże, ile nas nie było, jojo, jaki ty biedny i tak dalej. Te wysokie tony i, i ta ekscytacja, jakby jak widzimy swojego psiaka, to od razu go chcemy wyniuniać i w ogóle, ale no to nie jest do końca dla niego dobre. Można oczywiście pogłaskać, powiedzieć mu cześć, bez tej zbędnej ekscytacji. I tak samo mm, przy pożegnaniu. Siema! <laughs> I wychodzimy. Siódmy. Zawsze warto zostawić psiaka jakąś zabawką, na przykład właśnie z kongiem, z jakąś fajną zawartością, z pasztetem, z mokrą karmą, albo właśnie z jakimś gryzakiem naturalnym, żeby jednak mógł się czymś zająć. Ósmą radą, tak zwane chowanie się po domu. Warto się, wiecie, no, zamykać w łazience, żeby jednak psiak był za drzwiami. Na przykład robiłam też coś takiego, że chowałam się na przykład za ladą, jakby była cisza, nic się nie działo. Psiak się orientował po jakimś czasie, nawet po bardzo krótkim czasie, że nie ma mnie i musiał gdzieś tam wejść i, i zobaczyć, co ja robię. Yy, nawet jak to napięcie u niego rosło, to wiedząc, że gdzieś tam się krzątam i on nagle tam mi, powiedzmy, odkrył, jakby właśnie pokazanie mu tego, że, że on jest po prostu jakby sam. Jak to robimy bardzo często, to to napięcie jest coraz mniejsze, aż w końcu po prostu psiak jakby nawet nie zauważa, że nas nie ma. Dziewiąta rada, to warto również Jak wychodzimy z domu, włączać e, jakąś muzykę albo zostawić gadające radio. No cisza i w ogóle dźwięki z korytarza mogą być dla psiaka przerażające. I ostatnia rada to oczywiście zawsze zanim wyjdziemy z domu na jakiś dłuższy okres czasu, to pies musi być po spacerze, e, musi załatwić swoje potrzeby fizjologiczne, ale również musi też mieć zapewnione potrzeby łowieckie, czyli wskazane są tutaj wszelkie jakieś zabawy węchowe i ruchowe. Doszliśmy do końca. Jestem ciekawa, czy Wy macie jakieś takie sytuacje z psiakami, w sensie zauważyliście jakiś y, lęk waszego psiaka przed waszym wyjściem, na przykład do łazienki. Wiem, że są psiaki, które chodzą za właścicielami krok w krok, co nie jest dobre. To jest ważne, żeby potrafił psiak, żeby potrafił się relaksować. I w ogóle jestem ciekawa, czy któryś z tych punktów Wy również zastosowaliście. Nie wiem, napiszcie, podzielcie się, ja tu jestem. I mam nadzieję, że będę tu za tydzień. A Ty? Będziesz? <laughs> Na razie.